Uwikłany w gry dorosłych
Czy mogę ci zaufać? Oczywiście. Czy możesz przekazać jej list, tak by nikt tego nie widział?
i staje się powiernikiem tajemnicy.
Czy wiedziałeś, że on jest zaręczony z Marion? Tak. Kobieta nigdy nie jest winna.
Julie Christie, Alan Bates i Edward Fox w filmie Josepha Loseya Posłaniec.
Czy twój błyszczyk wytrzymuje próbę czasu? Odkryłam innowację Glam Shine sześć godzin L'Oréal Paris z opatentowaną technologią Shine Fix. Zapewnia aż do sześciu godzin intensywnego blasku. Innowacja Glam Shine sześć godzin L'Oréal Paris. Czy twój błyszczyk wytrzymuje próbę czasu? Jesteś tego warta.
Odkryj gwiazdy L'Oréal Paris w wyjątkowych cenach. Do wygrania wyjazd do Cannes i dziesięć tysięcy biletów do kina. Szczegóły na w w w kropka konkurs cannes kropka p l.
Do grona wysokich żyraf, wysokich dźwigów czy wysokiego sądu dołączył teraz wysoki procent na rachunku oszczędnościowym w Eurobanku, aż siedem i siedem setnych procent. Wypłacaj bez opłat i utraty odsetek. Szczegóły na eurobank kropka p l.
Gdy z powodu grypy lub przeziębienia czujesz się ledwo żywy, potrzebujesz czegoś ekstra. Theraflu Extra Grip. Uaktywniona w wodzie siła molekuł Theraflu eliminuje z twojego organizmu najbardziej uciążliwe objawy grypy i przeziębienia. Jedna dawka Theraflu i znowu czujesz, że żyjesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Teraz siła Theraflu w większym ekonomicznym opakowaniu. Oszczędzasz aż dwadzieścia procent.
Nie do wiary! Po raz pierwszy w Polsce bez mała tysiąc nagród. Każdy wygrywa. Ślij za darmo S M S gra na osiemdziesiąt sześćdziesiąt cztery. Rozdamy konsole, aparaty foto, komórki, gadżety. A co tydzień olbrzymi czterdziestosiedmiocalowy telewizor może być twój. Ślij S M S gra na darmowy numer osiemdziesiąt sześćdziesiąt cztery. Nagroda główna to ekskluzywny Mercedes klasy C. Kluczyki już czekają. Wyślij gra na osiemdziesiąt sześćdziesiąt cztery. Wolisz kasę? Dajemy sto tysięcy złotych. Wyślij darmowy S M S gra na osiemdziesiąt sześćdziesiąt cztery. U nas każdy wygrywa.
Teraz zima skończy się szybciej niż myślisz. Wszystko za sprawą gorącej wyprzedaży Chevroleta. Sprawdź gorące ceny modeli z rocznika dwa tysiące ósmego. Odwiedź nasze salony i umów się na jazdę próbną. Chevrolet Get Real.
W lutym Zone Europa zaprasza Państwa w miłosną podróż.
Czyż to moja wina, że kobiety się za mną uganiają?
Największy uwodziciel wszechczasów Richard Chamberlain jako Casanova.
Czy mogę ci zaufać? Oczywiście. To jest tajemnica.
Julie Christie, Alan Bates, Edward Fox w historii namiętnej, lecz zakazanej miłości. Posłaniec.
Dlaczego nie pójdziesz ze mną do łóżka? Jesteś jak chłopiec.
Jean-Paul Belmondo i Jean Seberg jako kochankowie w kultowym obrazie Jean-Luc Godarda do utraty tchu.
Nie myślałam, że cię zobaczę.
Niezwykła opowieść o romansie bez granic.
Nigdy nie pozwolę ci odejść.
Jason Scott Lee w filmie Mapa ludzkiego serca.
Kochasz mnie?
Zawsze o tym wiedziałeś.
Wzruszający przewodnik po ludzkiej wrażliwości Kate Winslet w filmie Więzy miłości.
Wtedy byłam szczęśliwa. Zobaczymy się jutro.
Alain Delon i Monica Vitti w dobie kryzysu uczuć w filmie Michelangelo Antonioniego Zaćmienie. Wpisz romans w swój lutowy kalendarz.
A Nurofen a test bármely fájó pontján ott hat, ahol arra szükség van. Akár a háta, akár a hasa, akár a feje fáj. Így a Nurofen gyorsan és hatékonyan csillapítja a fájdalmat, hogy életében egy pillanatra se történjen fennakadás. Nurofen. Célzott hatás a fájdalom forrására. Az új Nurofen Liquid kapszulában lévő folyadék azonnal felszabadul és felszívódik, így segít a fájdalom minél gyorsabb enyhítésében. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét.
Én szeretlek jobban. Nem, mert még annál is jobban szeretlek. Mm, jó, de én még jobban. Akkor én kétszer annyira szeretlek. Nem, nem, mert én annál is jobban. Nem, sokkal-sokkal-sokkal jobban szeretlek. Tízszer annyira.
Gyertek együtt a Vodafonehoz és beszéljetek díjmentesen egymással hat hónapig. Ráadásul most egy Motorola ká egy és egy el gé ká ef háromszáztíz nulla forintért a tiétek lehet, vagy az üzletekben válogathattok kedvetekre.